Były prezydent Lech Wałęsa wyraził swoje niezadowolenie z wyników wyborów prezydenckich, twierdząc, że w Polsce upadła demokracja. W emocjonalnym wpisie na Facebooku stwierdził, że Polska nie jest już jego krajem, a demokracja opiera się na wartościach takich jak uczciwość i prawda, które zostały naruszone. Wałęsa skrytykował wybór Karola Nawrockiego, określając go jako osobę niegodną stanowiska prezydenta. Podkreślił, że nie uznaje Nawrockiego za swojego prezydenta i wyraził współczucie dla różnych grup społecznych, które będą musiały funkcjonować pod jego rządami. Wałęsa zapowiedział, że wycofuje się na wewnętrzną emigrację i pożegnał się z Polską. W wyborach Karol Nawrocki zdobył ponad dziesięć milionów głosów, co jest drugim najlepszym wynikiem w historii, zaraz po Lechu Wałęsie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Co sądzicie o słowach byłego prezydenta?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.